Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Marka. Того часу пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Филипової і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» А вони у відповідь сказали йому, що одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: «А ви ж за кого мене вважаєте?» У відповідь Петро каже йому: «Ти Христос». Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що Синові людському необхідно буде багато постраждати, і буде відкинений старшими первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, але через 3 дні він воскресне. І слово говорив він відверто. А Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське».
Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, drodzy bracia i siostry, czcigodne, wielebne nasze siostry zakonne, nasz drogi ministranci, organistka, kochani parafianie, umiłowane Boże dzieci. Za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? Pan Jezus pyta swoich uczniów, za kogo ludzie mnie uważają? Pan Jezus dzisiaj pyta każdego z nas, kto ja jestem dla ludzi? Jak wy ludziom o mnie mówicie? W jaki sposób opowiadacie o mnie swoim bliźnim, swojej rodzinie? W jaki sposób swoim życiem pokazujecie, że Bóg jest dobry, miłosierny, że Bóg kocha każdego człowieka? W jaki sposób swoim postępowaniem zachęcamy innych ludzi, żeby poznali Pana Boga? Kim jestem dla drugich ludzi? Pyta się Pan Jezus dzisiaj nas. Kiedyś byłem zaproszony do jednej rodziny, takiej pobożnej rodziny. Wieczorem siedzieli, my rozmawiali i tato tej rodziny mówi: ojcze, na kilka minut trzeba przerwać rozmowę, bo w nas zaraz jest modlitwa rodzinna i zapraszamy was do modlitwy. I poszedłem z nimi na modlitwę. I jedno, co mnie tak zdziwiło, zaczarowało i takie zachoplenia miałem, taki wastorg jakby, to to, że te rodzice modlili się. Jeszcze raz powtarzam. Byłem bardzo mile zaskoczony, bardzo zdziwiony, że te rodzice modlili się. I tato i mama klękli na kolana, złożyli ręce, może czasem zakrywali oczy i cały czas wyraźnie modlili się. Pacierz, Ojcze nasz, zdrowaś, wierzę w Boga. Tam było kilkoro dzieci, te najmniejsze to wylazili tatowi na szyję, na głowę, on ich zdejmował, stawiał na podłodze, znowu się modlił, nie przerywał modlitwy. Ktoś tam gdzieś biegnął, coś przewrócił, mama zabrała drugie dziecko, postawiła koło siebie, dalej się modliła. Oni nie przerywali modlitwy. Jak skończyli, te dzieci poszły sobie każdy w swoją stronę.
I byłem zdziwiony, że oni się modlą, bo ja byłem na takich modlitwach, gdzie bardzo pobożni ludzie, na przykład w jednym domu babcia uczyła swojego wnuczka, Aniele Boży stróżu mój, tak klęczą razem. I ona mówi, powtarzaj, Aniele Boży, on Aniele Boży, stróżu mój, co? Stróżu, stróżu mój, powtarzaj, stróżu mój. Zawsze przy mnie stój. Co robić? Stój przy mnie, stój. A starszy wnuk patrzy się i każe, ojcze, to nie modlitwa, to koncert, każe. Bo ona go uczy modlić się. Ale my zapominamy jedną rzecz. Oczywiście ja nie mam rodziny, to wy powinni mnie nauczyć, ale my nie powinni dzieci niczego uczyć. W ogóle. Dzieci powinni brać z nas przykład. Ja wam kiedyś już, kochani, mówiłem, że u mnie w domu nie było takiego, że babcia czy mama posadzili mnie na krześle i mówi, Janie, teraz powtarzaj za nami. Ja nie pamiętam takiego uroku, takiej lekcji. Tylko kiedyś mama opowiadała, że zawsze my się modlili i był taki jeden wieczór, kiedy my się przeżegnali i ja zacząłem mówić pacierz. I zanim babcia i mama wzięli oddech, to mama mówi do babci, cicho, cicho, niech modli się. I ja modliłem się, a oni za mną powtarzali. Ja mówię, mamo, kiedy to było? Jakiego czysła? Ja nie pamiętam. Mówię, no szkoda, byłyby jubileusz, rocznica, że w tym dniu, tam nie wiem, 16 lipca, tam 1970, tam jakiś 9 czy 80 rok. Nie pamiętają czysła, zapomnieli, nie zwrócili uwagi. Ale był taki wieczór, kiedy ja zacząłem Ojcze nasz zdrowaś, a babcia z mamą powtarzali za mną. Ja nie pamiętam, żeby mnie ktoś uczył modlić się. Ja prosto brałem przykład z tych, z którymi ja mieszkałem. I to jest prawdziwa nauka. Dlatego dzisiaj Pan Jezus pyta uczniów, za kogo ludzie mnie uważają. Jeżeli my idziemy gdzieś na dworze, na podwórku, po mieście i mówimy, ten nie chodzi do kościoła, ten nie wierzy, tamten bez ślubu, ten jeszcze, to tak naprawdę nasz problem. To my tak doprowadzili. To my właśnie w taki sposób wychowujemy ludzi, że oni nie znają Pana Boga. Bo zamiast Panem Bogiem się chwalić, zamiast tego, żeby właśnie mówić o Bogu, żyć Panem Bogiem, my się z Bogiem chowamy. Grają się w takie chowanki, w żmurki. Różaniec schować, żeby nikt nie widział, książeczkę schować. Idziemy koło krzyża, to tak patrzymy, żeby jak-niebudź bigom, żeby nikt nie zobaczył. To kto ma im powiedzieć o Panu Bogu?
Mnie kiedyś babcia opowiadała taką prawdziwą historię naszych sąsiadów. No może nie mnie, ale tam swoim podróżkom ja to słyszałem. I między sobą, oczywiście tam nie było jakichś splotek. Ja to dzisiaj dopiero myślę, jak to tak ludzie się schodzili, kobiety, niewiasty, i oni nie plotkowali. Chociaż mówili jedna o drugiej. I tam coś babcia zapytali, no co tam Adelu, jak tam sąsiadka? A babcia każe, tam one w żmurki grają. Jak w żmurki? W chowanki. To jak to w chowanki? A każe, rano babcia, każe, bierze od dziadka wódki, горівки i chowaje, щоб він не знайшов. Але як він знайде, то потім вечір бабця ховається від нього. І так кожен день. Хованки граються. Tak, się nauczyli, tak im dobrze. Ale my nie możemy z Panem Bogiem bawić się w chowanki. My musimy Panu Bogu podziękować za to, że my Jego mamy, że my cieszymy się Bogiem, że my, można powiedzieć, горді Panem Bogiem. I dlatego Pan Jezus mówi potem, bo my mówimy, święty Piotr coś nie poniał, on все dobrze poniał. Pan Jezus mówi, arcykapłani, pierwoswieszczenнiki, knyżniki, wszyscy zrobią tak, że mnie zabiją. I Piotr, apostoł, przychodzi i każe, Panie Jezu, no zrób coś, żeby tego nie było. I on mówi, to szatan tak chce, żeby nie było problemów. A Pan Jezus wchodzi w problemy, Pan Bóg wchodzi w nasze problemy. I to słowo oczywiście to można byłoby na rekolekcjach kaplańskich powiedzieć, bo to, kochani, was nie dotyczy, ale tutaj powinien każdy ksiądz, czy biskup, czy kardynał, czy papież, czy siostry zakonne, czy misjonarze powinni powiedzieć: Panie Boże, zmiłuj się, przebacz. Dlaczego? Bo my wydajemy Pana Jezusa na śmierć. My zamiast tego, żeby Pana Jezusa głosić, mówić o Nim, jak święty Paweł mówi, w pory i nie w pory, to my chowamy tego Pana Jezusa. Po prostu mamy swoje sprawy, swoje dzieła, swoje interesy, a Pan Bóg poczeka. A to jest takie ważne, żeby nie wydać Pana Boga na śmierć. Może my nie przybijamy gwoździami Pana Jezusa do krzyża, ale ja nieraz sobie robię rachunek sumienia i myślę sobie, nawet na przykład teraz, kiedy jest tam mamusia na remoncie, to ja sobie myślę, czy ja wszystkim powiedziałem o Panu Bogu. Czy ludzie wiedzą, że ja przychodzę z Komunią Świętą? Czy ja rzeczywiście nie chowam Pana Boga?
Kiedy dzisiaj byłem w szpitalu, wszedłem na piąty etaż paliatywny i jak raz wychodzi wracz Zadorożny, wszyscy go znają i on pierwszy przywitał się, pierwszy, nie ja. Sława Jezusu Chrystusowi, czy na wieki wy do kogo? Каже, йду, бо там з Варівців. А, то я знаю, вони католики, ідіть, ідіть, каже до них. I ja sobie myślę, jeżeli on, lekarz, zna, kto jest katolik, to czemu ja nie znam? Ja ж ksiądz. Ja powinien znać. To ja chowam Pana Jezusa, a Zadorożny nie chowa. Pokazuję, tak, tak, ja знаю, що вони католики. To kto z nas ksiądz? Żezicki czy Zadorożny? To dla mnie takie pytanie, to osobiście mówię. I dzisiaj chcemy rzeczywiście pomyśleć, czy my Pana Jezusa nie chowamy, czy my Pana Jezusa nie robimy pogrzeb Jemu, żeby ludzie tylko nie znali. Schować i spokój. Jak jeden sędzia mówił, nie ma ciała, nie ma dzieła. Tak? Schowali trup, dzieło zakryte. My nie możemy tak zrobić. My to ciało Boże możemy i powinni pokazywać ludziom. Dlatego jest adoracja, dlatego jest msza święta, dlatego idziemy do Komunii Świętej, żeby żyć z Panem Bogiem. I Pan Jezus pyta, kto ja jestem dla ludzi? To od nas zależy, czy ludzie znają Pana Jezusa, czy ludzie czasem więcej nie znają od nas. Ja jak chodziłem do szkoły, to już też mówiłem wam, na Wielkanoc przyszedłem, bo my 3 dni świętowali, do szkoły nie chodzili. I kiedy na czwarty dzień świąt przyszedłem do szkoły, wychodzi dyrektor i ja mówię, Chrystus Woskres. On каже, ja знаю, мені вже доложили. To він знав. A nie wszyscy katolicy znają, że Pan Jezus zmartwychwstał, bo dużo nas żyje tak, jakby Pan Jezus w grobie leżał do dzisiejszego dnia. A dyrektor szkoły znał, i mu już сказали, żeby my zrobili wszystko, żeby Pana Jezusa nie chować, tylko żeby z Panem Jezusem żyć tutaj na ziemi i zrobić taki podarunek, żeby Pan Jezus w niebie kiedyś żył z nami. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.